Cześć, z tej strony Finali. Dzisiaj przedstawię wam stronę, na której możecie sobie zgarnąć 50 zł, klikając co 20 minut lub 25, już nie pamiętam, w przycisk i odbieranie satoshi, które potem możecie sobie wymienić na pieniążki. Więc tak, najpierw się musicie zarejestrować, podajecie sobie login, hasło, potwierdzacie maila. Jeśli już się zarejestrowaliście, zalogowaliście, klikacie sobie Box Free Bitcoin i tutaj będzie wam się jakby napełniał ten box to 25 satoshi. Klikacie sobie withdraw, musicie to potwierdzić i dostaliśmy 25 satoshi. Kolejne się znowu napełniają i tak możemy napełniać, napełniać i cały czas. Dodatkowo możemy po prostu polecić to znajomemu i dostawać za to jeszcze też pieniążki, czyli te satoshi, które możemy potem wymienić na pieniądze, czyli przesyłać to na przykład na jakiś portfel i to trzymać, albo po prostu na giełdę i to sprzedać. Jeśli nie będziecie wiedzieli, jak to zrobić, to po prostu nagram odcinek i wam pokażę, jak dokładnie takie coś zrobić. Jeśli chcecie, jesteście takimi hazardzistami, to jest tu też takie coś jak takie gry. I w te gry też można sobie pograć. I przy okazji zgarnąć dodatkowe jakieś pieniążki lub przegrać, no ale życzę wam powodzenia. Więc tak, link macie w opisie, link do portfela też znajdziecie w opisie. I to by było na tyle. No, strona jest legit, więc korzystajcie. Tylko pamiętajcie o tym, żeby sobie wchodzić co 20 minut i odbierać to satoshi. Tak więc, jeszcze dodam do tego, że tutaj klikamy withdraw i tutaj możemy sobie to wypłacić. Więc to było na tyle. Postaram się nagrywać coraz więcej tych odcinków z tymi stronami, gdzie będziecie mogli po prostu sobie za darmo zdobyć pieniążki. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.